Szukając odpowiedzi na pytanie, przebudowywać stadion czy budować go od zera, dzisiaj znowu jesteśmy na Śląsku, tym razem w Bielsku-Białej, w miejscu, gdzie mieszka nieco ponad sto siedemdziesiąt tysięcy ludzi, gdzie gmina skończyła właśnie budować nowy stadion, stadion dla Podbeskidzia Bielsko-Biała. Waldemar Jędrusiński, zastępca prezydenta miasta. Dzień dobry panu.
Dzień dobry panu, kłaniam się.
Ile dłużej trwa budowa, ile przepłaciliście? Bo tym się wszyscy interesują, również my się interesujemy w kontekście może planowanej przebudowy stadionu w Szczecinie.
Znaczy, ile żeśmy przepłacili? Nic żeśmy nie przepłacili. Koszt tego stadionu, który spełnia wszystkie wymogi licencyjne, wszystkie wymogi licencyjne i który, no jak sami panowie widzicie, no wydaje się, znaczy jest bardzo ładnym stadionem, yy, kosztował około stu milionów, stu milionów złotych netto.
Jesteśmy w korytarzu pod jedną z trybun na stadionie Podbeskidzia Bielsko, Bielsko-Biała. Tutaj są szatnie trenerów, zawodników, szafek jeszcze nie ma, wszystko pachnie jeszcze farbą.
Tak. No jest to kwestia przygotowania e, wyposażenia. Niebawem będzie montowane wyposażenie do wszystkich pomieszczeń. Tak, szatnia zawodników jeszcze nie jest również wyposażona, ale możemy y, zobaczyć, jakie to są pomieszczenia, czyli to jest jedno pomieszczenie, tam jest drugie pomieszczenie. W tym miejscu będzie duża wanna jacuzzi. Natryski zawodników, dwa, cztery, sześć natrysków zawodników przygotowane do ich użytkowania.
No tutaj były trybuny usypane, także to wszystko żeśmy musieli, musieli po prostu zrobić od początku i od nowa. sto milionów złotych netto.
A dlaczego nie zostaliście przy usypanych trybunach, żeby na tej bazie próbować osadzać nowe miejsca?
Nie, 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 to, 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 to nie ma. Znaczy można robić, nie wiem, czy pan był na innych stadionach w Europie, na przykład w Lizbonie, na stadionie Belenenses, tam są właśnie na tych usypanych trybunach, ale to nie ma zmiany jakościowej. Tutaj jest ewidentna zmiana jakościowa w bezpieczeństwie, w wymogie, w wymogach licencyjnych i no, w komforcie oglądania przez, przez, przez widzów no, meczy piłkarskich.
Ciężko było przekonać prezydenta, żeby dał pieniądze na nowy stadion?
Nie, nie, to, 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 to odbyło się to wszystko z inicjatywy prezydenta, także prezydent od początku do końca był przekonany, że taką inwestycję trzeba zrobić i tu nikogo nie trzeba było namawiać, nikogo nie trzeba było przekonywać. No.
Tu jest pole rozgrzewki i tu będzie również, tu będą znajdować się również masażyści w tym pomieszczeniu. Tutaj z tej strony jest wejście z pierwszego poziomu do strefy V I P-owskiej. Zapraszam. Możemy.
Każda loża jest klimatyzowana, każda loża ma możliwość otwarcia, przesunięcia bądź otwarcia drzwi na zewnątrz i wyjścia na zewnątrz, bądź przebywania w środku, łącznie z węzłem sanitarnym, który mieści się bezpośrednio, bezpośrednio w loży.
Nie klub zabiegał o wybudowanie nowego stadionu, tylko to był pomysł miasta, tak?
Tak, oczywiście, jak najbardziej.
Dlaczego?
Znaczy, <laughs> dlaczego?
Dlaczego nie musieli prosić?
Bielsko... Y, y, Miasto Bielsko-Biała jest miastem, który łoży znaczące środki finansowe na rozwój kultury fizycznej dzieci i młodzieży, ale również i na sport profesjonalny. To są różnego rodzaju stypendia, to są różnego rodzaju obiekty sportowe, baseny pływackie, no szereg, szereg takich obiektów. I ten stadion, który na trwałe wpisał się w historię od tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku, potem poprzez czyny społeczne za tak zwanej komuny w latach pięćdziesiątych był odnowiony. Tutaj był etap wyścigu pokoju, no wpisał się na trwałe w historię miasta i mamy w, w Bielsku-Białej teatr, mamy kino, mamy baseny. Dlaczego mamy nie mieć normalnego, przyzwoitego stadionu?
Tutaj w Zabrzu mają nadzieję, że w tym roku uda się zakończyć budowę stadionu, który ma kosztować finalnie dwieście dwadzieścia milionów złotych. Inwestycja nie bez problemów, trwa już od czterech lat. Tadeusz Dębicki, prezes spółki Stadion w Zabrzu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jesteście bliżej niż dalej?
Bliżej, stanowczo bliżej. Mamy nadzieję do końca roku zakończyć pierwszy etap oczywiście, bo budujemy w tej chwili pierwszy etap, czyli trzy trybuny. Będzie to w pełni funkcjonalny stadion na dwadzieścia cztery tysiące kibiców.
Zaczynaliście od zera? To znaczy tutaj wszystko było zrównane z ziemią, czy zostawiliście część?
Projekt nazywa się modernizacja, natomiast modernizacja prowadzona jest metodą zburz i wybuduj. Jeśli chodzi o nasze doświadczenia, to zdecydowanie lepszym rozwiązaniem jest budowa od nowa praktycznie, dlatego że stosujemy najnowszą technologię, najnowsze rozwiązania, standardy znacząco się zmieniły. Nasz obiekt pamiętał jeszcze czasy przedwojenne, więc modernizacja tu nie była najlepszym rozwiązaniem. Znamy przykłady również w Polsce, gdzie próbuje się modernizować stadion. Stadion modernizowany zawsze będzie gorszy od tego wybudowanego od podstaw.
Piotr Dykiert, dyrektor Wydziału Sportu w Urzędzie Miasta w Szczecinie. Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Ile będzie kosztowała przebudowa stadionu w Szczecinie?
Ja w tej chwili, panie redaktorze, nie chcę podawać konkretnej sumy, bo po prostu nie wiem. Nikt nie wie, ile ten stadion będzie kosztował. Zakładamy w granicach stu milionów.
Nie boi się pan taki, nie boi się pan takich słów? Nikt nie wie, ile będzie kosztował stadion?
Zakładamy, zakładamy kwotę w granicach stu milionów złotych i tego się trzymamy.
Przenosimy się do Warszawy. Alojzy Malczak, dyrektor odpowiedzialny za realizację kontraktów w firmie Mostostal Warszawa. Pańska firma budowała stadion w Tychach za niespełna sto trzydzieści milionów złotych. Współpracował pan także przy przebudowie stadionu Wisły w Krakowie. Jak wynika z pana doświadczenia, czy za sto milionów złotych można gruntownie zmodernizować stadion?
Myślę, że to będą nie do końca wystarczające środki na nowoczesny i funkcjonalny obiekt spełniający wszystkie wymogi FIFA, UEFA. Stadion na siedemnaście osiemnaście tysięcy widzów. Trzeba liczyć średnio, że to jest około dziesięć tysięcy za krzesło, czyli około sto osiemdziesiąt milionów złotych, biorąc pod uwagę, że struktura istniejącego stadionu jest jakąś wartością. Może to nie wystarczyć.
Czy lepiej jest modernizować stadion Pogoni w Szczecinie, czy lepiej byłoby go zrównać z ziemią i wybudować nowy obiekt w tym samym miejscu, albo w ogóle nowy stadion w innym miejscu?
Z mojego punktu widzenia i z tych realizacji, które realizował Mostostal Warszawa, bo realizowaliśmy również modernizację stadionu Wisły w Krakowie i to do końca pomysł się nie udał, dlatego już się mówi o, o do, dostosowaniu koncepcji stadionu do nowoczesnych wymogów. Według mnie e, chyba e, najlepszym sposobem by było wyburzenie tych trybun e, do zera, tak, i wybudowanie, zaprojektowanie i wybudowanie stadionu od nowa. E, Może się na pierwszy rzut oka wydawać, że to będą wyższe koszty, ale w perspektywie na pewno to wyjdzie ekonomicznie korzystniej.
Jest taka zasada, chyba to nie jest żadna, żadne odkrycie Ameryki, że, że jak się buduje dom, to się zakłada, że się tyle wyda na ten dom, tak, a potem przychodzi smutna rzeczywistość i okazuje się, że wszystko kosztuje dwa razy tyle. A tutaj mamy jeszcze do tego taką specyficzną sytuację, że no, remontujemy stary obiekt, przebudowujemy stary obiekt, czyli wchodzimy w strukturę kilkudziesięcioletnią i, i, i jest ryzyko, że to nie będzie sto milionów, tylko dużo, dużo więcej. Jest to ryzyko, czy go nie ma?
Jest ryzyko, bo po pierwsze e, oprócz stadionu to my mamy do wymiany całą, wszystko to, co jest w ziemi. E, woda, kanalizacja, instalacje elektryczne, mamy demontaż masztów. E, to jest rzecz no, częściowo rozpoznana, częściowo może, że tak powiem, może sprawić jakieś, jakieś niespodzianki, ale no, zakładam, że mapy do celów projektowych są precyzyjne.
Oraz co ze związane z kosztami, no choćby, choćby ogrodzenie tego terenu, no, stan techniczny tych rzeczy, które są na tym terenie, no to wszystko jest, się sypie.
Kiedy rozmawialiśmy w październiku po, po rozstrzygnięciu konkursu, e, wtedy miasto szacowało inwestycje na czterdzieści osiem milionów. Pan już wtedy w, w rozmowie z nami powiedział, że to będzie około pięćdziesiąt cztery. Dzisiaj mówi się o kwocie dwa razy większej, około stu milionów. Ja bym chciał się dowiedzieć po pierwsze, skąd dwa razy więcej i czy to jest na pewno sto milionów.
Czy to jest na pewno sto milionów, to oczywiście na to pytanie nie odpowiem, bo taką odpowiedź będziemy w pełni znali wtedy, kiedy zostaną zrobione kosztorysy. Ważne jest powiedzieć, dlaczego wzrasta ten koszt w stosunku do pierwotnych założeń. W pierwotnym konkursie mówiło się o, oczywiście o tym kształcie podkowy, mówiło się w zasadzie o zadaszeniu nad istniejącymi trybunami plus budowa trybuny północnej, bez ruszania tego budynku. W międzyczasie miasto, że tak powiem, przeanalizowało te, te trybunę, tę trybunę zachodnią i południową i stwierdziło, słusznie stwierdziło, że te trybuny trzeba po prostu rozebrać i zbudować na nowo. Tak naprawdę w stosunku do rozwiązania konkursowego, po pierwsze mamy wymianę wszystkich trybun, to znaczy dwie trzecie trybun, które początkowo miały być zachowane, w tej chwili je wymieniamy. No i druga bar-,
Co to znaczy wymieniamy dwie trzecie? To znaczy ten beton, który jest pod krzesełkami, czy coś jeszcze?
tak jest, wszystko, to znaczy i, i zejścia, i, i, i wszystkie, że tak powiem, zostaje tylko forma, prawda?
Czyli zostanie tylko ziemia.
Zostanie ziemia, tak. Mamy taki rysunek, w którym kolorem pokazane są różne strefy e, widzów i tu widzimy, że w strefie centralnej już na, na, na poziomie, akurat to jest plus trzy, na poziomie promenady mamy zespół e, przeznaczony dla lóż biznesowych, bo oprócz lóż to jest całe zaplecze i gastronomiczne, i toalety. E, I mamy tych lóż e, jedenaście różnej wielkości i każda loża ma wyjście na, e, nazwijmy to, balkon e, z dwoma rzędami siedzeń i łącznie te loże biznesowe to jest sto osiemnaście miejsc siedzących.
Ja jestem w ogóle zwolennikiem nie wyrzucania tego, co stare. Do, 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 do rzeczy, które istnieją, które budowały pokolenia i które w świadomości społecznej istnieją, powinno się dodawać wartości nowe, ale nie negować ich zupełnie. I myślę, że Trudno mówić, co bym wolał. Ja jestem gotów podjąć się każdego wyzwania i specjalnie nie widzę problemu w tym, że, że tutaj muszę się dopasować do istniejącej sytuacji na części obiektu, na innej części mogę, mogę zbudować zupełnie niezależną od tych uwarunkowań terenowych, ziemnych konstrukcję. Gdybyśmy tak patrzyli, to pewnie w górach chcielibyśmy wszystkie góry wypłaszczyć, a nie budować w sposób zawiły na, na pochyłościach, a to jest dopiero wyzwanie i, i to y, daje frajdę i później fantastyczny efekt.
Rozumiem, że w urzędzie ani przez chwilę nikt w tej chwili nie rozmawia o tym i nie zastanawia się, skoro nie ma żadnych wyliczeń dokładnych, czy może nie warto byłoby zainwestować w projekt nowego stadionu i w budowę od zera stadionu w innym miejscu?
Panie redaktorze, no, temat budowy stadionu ciągnie się już od kilku lat. Myślę, że decyzje, które zapadły, idąc w kierunku powstania nowego obiektu tutaj w tym miejscu, no już się rozpoczęły. My jesteśmy w fazie jakby kończenia projektu budowlanego, tak? Już, już zaawansowanej części, gdzie wprowadzane były zmiany, wprowadzane były uwagi zarówno władz piłkarskiej centrali, klubu, nas, którzy też, dziennikarzy, którzy też jakby podnosili kwestie związane ze swoją pracą i to wszystko zostało przeanalizowane, wprowadzone do projektu, czy wprowadzane jest w tej chwili. No i właśnie na tej podstawie ten obiekt będzie wyglądał tak, jak będzie zaprojektowany. To, to jest...
A ja pytam, czy państwo nie rozmawiacie, nikomu się tam w głowie jakaś taka myśl nie rodzi, że może warto byłoby jednak przemyśleć, bo <clears throat> żeby było jasne, te nasze pytania, które my kierujemy do, do państwa w, w tej chwili, one nie wynikają z tego, że chodzi koniecznie o nowy stadion. Tylko e, ja słysząc państwa, e, państwa głosy, że tutaj nic nie jest policzane, nie wiemy, ile będzie kosztowało, szacujemy na podstawie jakichś inwestycji w innych miastach. Wiadomo, że w każdym mieście każda inwestycja wygląda inaczej. E, czyli nie mamy policzone, nie wiemy dlaczego, nie wiemy, czy będzie taniej, czy będzie drożej. Ja po prostu nie wierzę w to, że to będzie kosztowało sto milionów złotych i raczej się obawiam, biorąc pod uwagę wiele, wiele innych inwestycji e, również w naszym mieście, e, że ten stadion będzie budowany dłużej, przebudowywany dłużej i będzie droższy. Droższy niż gdybyśmy postawili stadion nowy, nowoczesny, z nowoczesnymi rozwiązaniami od zera.
Ja mam nadzieję, że za trzy lata przyjdzie pan i powie, pomyliłem się, ten stadion faktycznie jest nowoczesny.
Nie za trzy lata, nie za trzy lata, bo za trzy lata to będzie dwa tysiące osiemnasty rok.
E...
Nie za trzy lata, tylko najwyżej, co, co najszy...
A być może za trzy, no nie wiadomo. No.
Nie za trzy lata, tylko najszybciej za cztery. Bądźmy precyzyjni, tak?
Panie redaktorze, to jeszcze raz zaznaczę, proces przebudowy tego stadionu jest tak ułożony, żeby po pierwsze nie przeszkadzać kibicom i piłkarzom przede wszystkim w rozgrywaniu swoich meczów. Po pierwsze. Po drugie, tak będzie budżet zaplanowany, żeby zweryfikować koszty, żeby zweryfikować możliwości przebudowy w poszczególnych etapach czy w poszczególnych latach. I po trzecie, żeby dać oddech tym wszystkim, którzy jednak tutaj pracują, funkcjonują, czyli Klub, który przeniesie się po, po budowie jakby pierwszej części czy do pierwszego etapu, sprawy organizacyjne funkcjonowania służb odpowiedzialnych za utrzymanie boiska. To wszystko będzie na tym pierwszym etapie właśnie weryfikowane i ja zakładam, że jest możliwe, żeby ten stadion powstał wcześniej, ale my też zakładamy jakieś plany, właśnie biorąc pod uwagę te trudności, stąd takie decyzje.
Przecież nie ma jeszcze projektu, nie ma jeszcze przetargu, no na Boga, nie, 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 nie wciskajmy kitu ludziom.
No oczywiście, no bo my wyprzedzamy, my, my wyprzedzamy, nie wciskajmy, panie redaktorze, powiedzmy, jak jest faktycznie, powiedzmy, że ten stadion będzie tutaj przebudowany od podstaw, że to będzie praktycznie nowy stadion, całkowicie zadaszony, dostosowany do kategorii czwartej rozgrywek stawianych przez UEFA czy przez FIFA, więc będzie to stadion najwyższej kategorii.